Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to ja Hudson. Szczególnie witam użytkownika Bartosza, który napisał mi całkiem fajne, całkiem fajne pytania. No i pomyślałem, że są one na tyle fajne, że będę w stanie nakręcić film i na nie odpowiedzieć. Dodatkowo dał mi jeszcze parę innych pytań, więc sobie wydrukowałem, mniej więcej opisałem, żebym wiedział, o co mniej więcej chodzi. No i jedziemy. A więc pierwsze, Hudson, na czym tak w ogóle polega ta klątwa Hulka Hogana? Coś słyszałem, że T N A na wszystko mu pozwala, ale o co konkretniej chodzi? Chodzi o to, że na przełomie dwa tysiące dziewiątego dwa tysiące dziesiątego e, Dixie Carter zapowiedziała, że Hulk Hogan dołączy do T N A. Oczywiście to miało być jak zbawienie dla T N A, wiadomo, takie nazwisko idzie do jakiejś zwykłej federacji, czyli, no wiadomo, miało to podnieść ratingi. No ale co się okazało? Dixie za bardzo, za dużo pozwalała Hoganowi i teraz w sumie się go cały czas słucha. Hogan dostaje strasznie dużo kasy. Przez to, że Hogan dostaje tyle kasy, inni zawodnicy muszą odejść z T N A. Przykład, ym, przykład, przykład, przykład. Kto ostatnio taki odszedł? Jak on się nazywał? Boże. Ym, chuj, nie pamiętam. Ale w każdym bądź układzie strasznie dużo osób odchodzi z T N A i ogólnie nie mają kasy na nowych zawodników. Typu Sonjay Dutt, który występuje raz na jakiś czas, typu Petey Williams. Kiedyś jeszcze chcieli odnawiać dywizję X-ów, no ale aktualnie mamy jak mamy i po prostu na nich nie ma kasy. Ten T J Perkins, czyli Suicide aka Manik, teraz podobno dostał jakiś większy kontrakt, ale na pewno zarabia strasznie mało. Zresztą tak samo z A J-em Stylesem, który no nie pasuje mu taki kontrakt, nie pasuje mu, że będzie dostawał mniej kasy niż powinien. Ja się mu w sumie, w sumie nie dziwię. Hogan dodatkowo wprowadza masę według mnie zmy-, złych zmian. Początkowa zła zmiana według mnie wywalenie sześciokątnego ringu. To było coś, za co T N A uwielbiałem. I to było coś innego. Wszystkie te ringi były czterokątne, a u nich był sześciokątny. Przyszedł Hogan, mamy czterokątny, raz powrócił ten sześcio, no ale raz to za mało. Mm. Co tutaj jeszcze? Jak zapa-, zapewne pamiętasz, pamiętacie, Hulk Hogan też prowadził wiele swoich ziomków, tak zwanych, typu Erika Bischoffa, typu Ricka Flaira.
No i te niezapomniane walki Hulka Hogana z Rickiem Flairem, te, te głupie rzeczy, które oni robili, nawet Hulk Hogan kontra Sting, to było no, żałosne. No i to jest też ten problem, że widać, że Hulk Hogan jak w jakiś sposób wykorzystuje naiwność Dixie, bo Dixie Carter traktuje ogólnie firmę jak rodzinę, a nie powinna, bo powinna to traktować jak Vince McMahon, czyli jak biznes. Też mi się wydaje, że Hulk Hogan ma jakieś osobiste, nie wiem, problemy z Vince'em i chce, przynajmniej myślał, że uda mu się wejść na te podium najlepszej federacji w Stanach Zjednoczonych. No ale jak widzimy, no nie udało mu się to. Zauważmy też, że Hulk Hogan pojawia się praktycznie na każdej ważnej gali, znajduje się w każdym ważniejszym feudzie i no początkowo, jak już mówiłem, miał być on zbawieniem, ale teraz no jest po prostu jest czymś, co zniszczy T N A według mnie. Ja strasznie szanuję Hulka Hogana, on jest strasznie dobrym zawodnikiem, ale no nie powinno być czegoś takiego, że zawodnik, który nie walczy, dostaje więcej kasy od zawodników, którzy przez walki mają kontuzję, typu na przykład Jesse Sorensen, który walczył chyba trzy cztery lata temu z... E, trzy, dwa? Nie wiem, ale walczył z Zima Ionem, którego aktualnie już też nie ma i został skontuzjowany dosyć poważnie i była taka możliwość, że już nigdy nie będzie mógł walczyć. T N A nawet nie miało kasy, żeby mu zapłacić za, za leczenie. No ale sprawa z Jessim to jest w ogóle jakieś kuriozum, bo zawodnik miał obiecane, że będzie mógł w T N A występować do końca już swojej śmierci, czyli do końca swojego życia, po śmierci już raczej nie. <laughs> Ale okazało się, że, że go zwolnili, po prostu. Zwolnili go tak o. Niby tam Jesse, Jessemu to, to pasuje, no, że już nie będzie... Mm, no, że co, że już nie będzie pracował, no, z T N A. No ale z drugiej strony to jest tylko tak powiedziane, żeby polubownie się, żeby się pogodzili po prostu i żeby fani tam nic nie mówili. No i tak jak mówię, no ten Hulk Hogan w końcu doprowadzi do tego, że T N A zostanie zniszczone. Najpierw jeżeli odejdzie A J Styles, no to to ja już widzę początek końca T N A. Mam nadzieję, że mniej więcej powiedziałem ci, na czym polega ta klątwa Hogana. Jeżeli by Dixie zrezygnowała z Hogana i by wprowadziła jakieś odpowiednie kroki, to wydaje mi się, że T N A by mogło wrócić na tą starą, dobrą ścieżkę, na której było i na której sobie radziło.
Mm, jedziemy. Mam, no, mam nadzieję, że ci to wyjaśniłem mniej więcej, bo jak nie, no to sorry. <laughs> Ale rozumiesz, no po prostu Hulk Hogan niszczy federację, no. A szkoda, bo to jest zajebisty zawodnik. Mm, czy A J Styles ma prawo do swojego imienia? To znaczy, czy jeśli odejdzie z T N A, to czy będzie mógł używać obecnego tego imienia swojego ringowego? I powiem ci, że tak, najprawdopodobniej tak, bo wiem, że A J Styles w latach dwa tysiące dwa, dwa tysiące cztery, dwa tysiące pięć, dwa tysiące sześć występował w Ring of Honor pod imieniem A J Styles. Od dwa tysiące piątego roku występował w T N A. Mniej więcej to był ogólnie początek T N A, więc on jest takim oryginalnym zawodnikiem. On zawsze był w tej federacji. No i jeżeli odejdzie, no to tylko przez to, że Dixie sobie po prostu nie radzi. Mm, jeżeli chodzi ogólnie o A J'a, on ma na imię Alan Neil Jones, czyli praktycznie A J, no i te Styles jest dodane, ale raczej będzie mógł używać, bo skoro przed wejściem do T N A używał takiego imienia, to no to raczej będzie mógł wejść do W W E, jeżeli już z imieniem A J Styles, jeżeli będzie pragnął dołączyć do, do R O H, powrócić do R O H, no to na sto procent będzie jako A J Styles, więc tutaj raczej bym się nie martwił, zdecydowanie nie będzie z tym żadnego problemu. No i też ten, ten, ten A J Styles, nie, takie dziecko tego T N A, od początku do samego końca, on jest oryginalnym zawodnikiem T N A. Mało ich teraz mamy, zauważcie. Mamy A J Stylesa, mamy Abyssa, w sumie tego Alexa Shelley'ego, mieliśmy Chrisa Sabina, Jeff Jarrett jeszcze gdzieś tam się, gdzieś tam się plącze, a teraz mamy większą ilość zawodników z T, z W W E, ale do tego przejdziemy w następnym pytaniu. I co do tych imion, no w sumie to jest tak samo jak było z C M Punkiem. C M Punk też w R O H zadebiutował jako C M Punk, później był w T N A jako C M Punk, no i trafił do W W E jako C M Punk, więc to już jest w sumie jego imię. Tak samo z X-Paciem, też cały czas występował jako X-Pac i będzie występował, więc tutaj no raczej większe problemy miałoby W W E z tym imieniem, chociaż jeżeli T N A będzie starało się jakoś przywłaszczyć te imię A J Styles, to będzie głupota totalna. Ale bym się raczej, raczej bym się nie obawiał. Fajnie, jeżeli A J Styles by dołączył do, R O, do W W E, bo byśmy zobaczyli fenomenalne walki z C M Punkiem, z Bryanem, nie wiem, z Antonio Cesaro, z Samim Zaynem, ale raczej wydaje mi się, że jeżeli już, to on pójdzie do Ring of Honor, Jak on powróci, to to będzie coś niesamowitego. Zauważmy, że Ring of Honor jest na drugim miejscu, T N A na trzecim i na pewno Ring of Honor by chciało mieć takiego zawodnika jak A J Styles w swoim rosterze. Chociaż trzeba przyznać jedno, R O H sobie radzi, ma zajebisty roster, ma zajebiste walki i zajebiste storyline. Kolejne pytania. Kolejne pytanie. Czy nie uważasz, że Dixie przy niektórych zawodnikach nie patrzy na umiejętności, tylko na federację, z jakiej odeszli? I tutaj zdecydowanie tak. Spójrzmy sobie na Chavo Guerrero. Spójrzmy sobie na kogo tam w sumie na tych wszystkich Doków, na Mike'ów Knoxów, Devonów, Bully Rayów. Oni wszyscy w sumie, no, umiejętności mają, praktycznie nie mają umiejętności, a jakoś do tego T N A trafili. No i tu zdecydowanie Dixie patrzy na to, że to był zawodnik W W E, który może podpromować T N A. Przykład Jeff Hardy, który jak trafił, to w sumie od razu dostał złoto. Później przyszedł heel turn. Jak dla mnie najlepszy, najlepszą postacią był wtedy Jeff Hardy jako heel. Strasznie ciekawa postać. Szkoda, że tak się to skończyło, jak się skończyło. Ale narkotyki robią swoje, alkohol czy tam narkotyki, nie wiem co on wtedy brał. No i to zdecydowanie no, ma na celu, zresztą też pamiętamy Matta Hardy'ego, jak zadebiutował, mieliśmy walkę bracia Hardy kontra, nie pamiętam już kto, ale wiem, że taka walka była. To ma wszystko na celu podpromować T N A, ale wydaje mi się, że no nie wychodzi im to. Mieliśmy Roba Van Damma, który wygrywał wszystkie walki na pay-per-view. Rob Van Dam odszedł z T N A, poszedł do W W E i totalnie zjechał T N A. Mówił, że tam mało zarabiają, że walki są w sumie słabe, że atmosfera jest zła. O, poczekajcie. Nie, myślałem, że ktoś idzie. No więc niby to ma podpromować, ale z drugiej strony ma to odwrotny skutek. Co innego, wiecie, Kurt Angle czy tam Sting, którzy jak zadebiutowali, to też wiele w tej federacji zrobili. Hulk Hogan no trochę też podpromował te T N A, tylko że no Hulk, Hulkowi się wydawało, że będzie mógł konkurować z Vince'em, a się nie udało. I T N A na trzecim miejscu. Mam nadzieję, że się podniosą, bo strasznie to była piękna federacja. Pamiętam jeszcze walki na normalnym sześciokątnym ringu A J Styles kontra Samoa Joe kontra Christopher Daniels o pas dywizji X. Przepiękne, cudowne. No a teraz szkoda, że wyszło jak wyszło. Według mnie Jeff Hardy też powinien odejść, wrócić przynajmniej do W W E albo spróbować swoich sił w R O H, gdzie jest jego brat. Tak samo widzicie, Chavo Guerrero też niby zadebiutował w tym T N A, dostał od razu pasy tag team, a teraz ani widu, ani słychu. Pewnie zwolnią go.
No cóż, szkoda, szkoda T N A. Szkoda, że liczą bardziej na zawodników W W E. No ale Dixie, Hulk nie wiedzą, co dobre. Mm, czy nie uważasz, że są w T N A ciągle te same feudy, czyli stajnia kontra stajnia? Teraz mamy Asy i ósemki kontra Main Event Mafia, wcześniej Immortals versus Fortune. No tak, zdecydowanie tak. W sumie odkąd pamiętam, w T N A zawsze była, zawsze po jakimś czasie był feud stajni kontra stajnia kontra stajnia. Czy to było dawne Main Event Mafia? No czy to właśnie te Immortals, jeszcze wcześniej było Fortune, właśnie te Fortune. To tak, zdecydowanie w T N A praktycznie są te całe, te same feudy. No nie wiem, może znajdują w stajniach jakieś, jakiś punkt odniesienia, żeby później dodać tam jakąś odpowiednią nową gwiazdę, żeby później ona się wybiła, czy, czy coś w tym stylu. No ale no trzeba przyznać, że Aces and Eights kontra Main Event Mafia to jest najsłabszy feud, najsłabszy storyline stajnia kontra stajnia w historii T N A. Nigdy tak się nie, nie nudziłem, jak to oglądałem. Bully Ray teraz w ogóle nie jest według mnie szefem, poza tym zwolnienia z Asów i ósemek to nie jest to samo co w R O H, czyli Scum, które atakowało wszystkich, aż w końcu przegrało i aktualnie ich nie widać. Co mnie trochę dziwi. Chyba przegapiłem jakiś odcinek, gdzie oni przegrali, bo aktualnie Scum się nie pojawia. A w T, właśnie w R O H, jeżeli byś sobie obejrzał feud, ym, drużyny R O H z drużyną Scum, to to było po prostu super, świetne, zajebiste, niesamowite. A tu mamy powtórki i praktycznie te mecze są dokładnie takie same, te storyliny dokładnie są takie same, tylko widzimy innych, a czasami nawet tych samych zawodników. Bo nie zapominajmy, że Sting był wcześniej członkiem Main Event Mafii, to Kurt Angle był szefem, a teraz mamy w sumie na odwrót. Tylko że Kurt Angle jest na odwyku. No i na koniec, czy nie sądzisz, że T N A powinno zrezygnować ze Spike T V, które gnoi ich, mimo że to ich najpopularniejszy program? I są tam trzy gwiazdy M M A. Wiesz co, powiem ci tak, ym, powinni zrezygnować ze Spike, tyle że T N A bez Spike T V zbankrutuje najpewniej. Bo zauważmy, no, podjęli jakiś krok, podjęli jakiś krok, żeby wejść do, do Spike, żeby dostawać więcej pieniędzy. Dostają więcej pieniędzy. Tyle, że Spike też ma swoje jakieś wymogi. A z tego powodu, że T N A nie zbiera za dużych ratingów, postanowiło dodać tą gwiazdę M M A, żeby troszkę te ratingi podwyższyć. No co i to, i to ma podpromować T N A i Bellatora. Ale jak widać, yy, no, nie wychodzi to im. Zauważmy, że totalnie im to nie wychodzi, bo aktualnie Rampage i Ortiz niby tą swoją walkę na Bellatorze mają podpromować, ale Jeżeli to ma być ostrzeżenie pierwszego sierpnia i to jest Tito Ortiz, zawodnik M M A, to jest totalna głupota. Wszystko, wszystko przewidywalne, to co się działo z Tito Ortizem. Więc, no więc jak najbardziej powinno zrezygnować, ale wtedy by musiało zacząć w sumie od początku. Na początku zwolnić Hulka Hogana, który defi-, definitywnie źle doradza Dixie. Pewnie on też jej powiedział, że tam Spike fajnie będzie, super, dodamy parę gwiazd M M A, będzie git. Zauważ też, że Ring of Honor nie ma, w ogóle nie pojawia się w telewizji, ma zdecydowanie lepszy produkt od, od T N A, a wszystkie swoje show mają w sumie na stronie internetowej, na D V D, mm, no i na innych też stronach, gdzie możesz znaleźć te, te odcinki R O H. No i jakoś mają pieniądze, mają piękny roster, mają dużą ilość fanów, większą nawet niż T N A. Mm, super mają walki, jak już wcześniej mówiłem, super storyline'y. Nigdy się w sumie nie nudzę, jak oglądam walki w R O H. Zawsze to jest coś innego, coś ciekawego. No a T N A aktualnie, tak jak mówię, no w sumie oni muszą robić to, co im Spike każe. Bo jeżeli nie będą robić tego, to Spike z nich zrezygnuje i wtedy T N A zbankrutuje. No ale tak jak mówię, jeżeli Dixie by zrezygnowała z tych niepotrzebnych rzeczy, typu Hulk Hogan, typu Bischoffy, dałaby, oddałaby w ogóle T N A w ręce Jeffa Jarretta, to po roku, dwóch, trzech na pewno T N A by wróciło na swoje, swój stary tor, gdzie było zajebiste i też nie potrzebowała jakiegoś Spike T V, żeby się wybić. Bo R O H to pokazuje, nawet głupie P W G pokazuje, że można zdobywać kasę tylko na D V D. Tylko że wiadomo, P W G ma zajebiście świetne walki. Tam w sumie nie ma storyline'ów, ale walki są niesamowite. Mm, no a też w żadnym programie telewizyjnym tego nie zobaczycie, tylko na D V D, tylko na internecie. Ech, co tutaj, co tutaj jeszcze bym miał? Mm, tak jak tutaj sobie zapisałem, że, że R O H nie potrzebuje telewizji, a ma dobry roster i wspaniałe storyliny i walki, a T N A ma telewizję, natomiast ich produkt mocno podupadł względem poprzednich lat i w sumie no to jest najlepsze podsumowanie. To jest najlepsze podsumowanie, dlaczego ja uważam, że R O H jest na drugim miejscu, T N A na trzecim. Dixie musi na pewno podjąć odpowiednie kroki, a Hulk Hogan im nie pomoże. Hulk Hogan był dobry na samym początku, gdzie zdecydowanie on podpromował produkt, ale teraz on już jest taką, taką piętą achillesową w T N A.
No i to, to w sumie tyle. Mam nadzieję, że ci jakoś odpowiedziałem dobrze na te pytania. To w sumie było takie moje pierwsze coś. Postarałem się jak najlepiej, jak najjaśniej na to odpowiedzieć i ten. Mam nadzieję, że to wyjdzie jakoś zrozumiale. Ja te pytania też wrzucę do, do pod film, żeby ludzie, którzy zobaczą, o co to jest, dlaczego tu jest Hulk Hogan, dlaczego Dixie, żeby przeczytali sobie mniej więcej, na co odpowiadałem. No i tak, ja ci dziękuję za pytania. Jeżeli ktośkolwiek z was, jeżeli nawet ty miałbyś jeszcze więcej dla mnie pytań, pisz, ja co jakiś czas spróbuję, spróbuję odpowiadać na nie. No bo wierzę w to, że jeżeli chodzi o wrestling, to troszkę się na nim znam i co nieco mogę powiedzieć. No. <laughs> I to tyle w sumie, więc ja wam dziękuję, szczególnie tobie, Bartoszu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!